Budujemy stadion po to, żeby BKS grał w trzeciej lidze, bo on będzie, stadion rzeczywiście będzie spełniał parametry, które umożliwią i będą pomagały certyfikować dla stadionu trzeciej ligi, ale też w dużej mierze było to projektowane w ramach bardzo bliskich konsultacji zarówno z naszym klubem MKS Bolesławia, jak i Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki. Przed podjęciem decyzji mieliśmy do wyboru jakby kilka koncepcji. Nawet zastanawialiśmy się nad budową stadionu w innym miejscu, no ale okazało się, że nie mamy takiego miejsca, w którym moglibyśmy umieścić stadion wraz z całą infrastrukturą. Dlatego wróciliśmy do pomysłu remontu tego obiektu. Oczywiście on możliwy jest tylko dlatego, że miasto dysponowało możliwościami finansowymi i była też deklaracja wsparcia ze strony rządu, a właściwie za pośrednictwem Związku Lekkiej Atletyki. No ostatecznie ta dotacja nie jest taka duża, jak się spodziewaliśmy, bo ona wynosi łącznie 6,5 miliona, a całość zadania to jest 25 milionów. To są takie proporcje stosunkowo słabe, ale ponieważ podjęliśmy, obiecaliśmy, dotrzymujemy zobowiązań, stadion będzie zrealizowany i zacznie być wizytówką, a nie postrachem. Oczywiście kiedyś trzeba będzie się zastanowić jeszcze nad budynkiem administracyjnym, ale to kiedy indziej. Na razie jest ważne, że stadion będzie spełniał bardzo nowoczesne parametry, jeśli chodzi o szczególnie realizację zawodów lekkoatletycznych, ale też rozgrywek piłkarskich.
No właśnie, bo bieżnie będą miały atesty, czyli to już jest ten poziom, gdzie można organizować Mistrzostwa Polski na przykład.
No to pan się lepiej ode mnie zna. Ja wiem, że te atesty pozwolą rzeczywiście na Mistrzostwa Polski. No chcemy przede wszystkim, żeby nasi lekkoatleci, którzy mają bardzo duże osiągnięcia, sukcesy, również tacy jak pan redaktor, którzy biegają i osiągają w innych kategoriach, żeby mogli trenować na profesjonalnym sprzęcie, a nie tak jak kiedyś tam biegaliśmy na jakimś żużlu.